Aby wystawić paragon, przechodzimy do kartoteki Paragony. Na liście prezentowane są paragony sprzed 3 ostatnich miesięcy. Po naciśnięciu na jeden z nich możemy wydrukować wydanie, skopiować do nowego paragonu, wyświetlić szczegóły. Aby dodać nowy paragon, naciskamy znacznik plusa, wybieramy odbiorcę, żeby wybrać już istniejącego lub dodać nowego. Kolejnym krokiem jest konfiguracja typu paragonu, rejestru pieniężnego, formy płatności, terminu płatności, cennika, znacznika. Kolejnym krokiem jest dodanie towaru. Następnie przechodzimy dalej. Opcjonalnie możemy dodać komentarz do paragonu. Następnie weryfikujemy pozycję i szczegóły. Jeżeli wszystko się zgadza, naciskamy znacznik wyślij. Wybieramy formę płatności. Paragon został zafiskalizowany.